Śmierci naszych możliwości, naszych własnych sił, naszych własnych ufności.
All self-power, all self-confidence. Paul said, I have no confidence in my flesh.
Paweł powiada, ja nie mam ufności w ciele już.
And then you can rise up and say, Jesus is going to be done. You have to do it.
I wtedy możemy wstać i powiedzieć, Jezu, jeżeli to ma się wykonać, to tylko Ty to musisz uczynić.
I trust in the power of the new covenant.
Ja ufam całkowicie w moc nowego przymierza.
The old covenant says, try harder.
Stare przymierze mówi, staraj się jeszcze mocniej, zrób więcej.
Do more. The new covenant says, I will give you a new heart.
A nowe przymierze mówi, ja ci dam nowe serce.
I will take the heart of stone out of you.
Zabiorę ci serce kamienne.
The new covenant says, I will cause you to serve me.
Nowe, nowe przymierze mówi, ja spowoduję, że mnie poznasz.
The new covenant says, I will put my Spirit upon you.
Nowe przymierze mówi, dam ci mojego ducha.
Because the Holy Spirit was the third person of this council in eternity.
Bo Duch Święty był trzecią osobą w tej Radzie wieczności.
And it was agreed in eternity
I to zostało zapisane w wieczności, zanim świat został stworzony.
before the world was born. Then when Jesus came back to glory
Kiedy Jezus wrócił potem do chwały
and accomplished reconciliation
i dokończył dzieła pojednania
and initiated this new covenant,
i rozpoczął działanie nowego przymierza,
the Holy Spirit would come and abide in us.
Duch Święty zstępuje, aby w nas zamieszkać
And He would provide all the power we need, all of the authority over sin,
i daje nam wszelką moc, której potrzebujemy. Wszelki autorytet nad grzechem.
so that it was no longer our part but His.
Więc nie jest to już nasza, nasza, nasze dzieło, ale Jego.
Now, God made Jesus a promise.
Bóg dał Jezusowi obietnicę.
He said, if you will go,
I mówi, jeżeli pójdziesz, przyjmiesz ludzkie ciało,
you take on human flesh, you do only what you see and hear from me,
będziesz czynił to, tylko to, co widzisz u mnie,
I will give you my Spirit, I will send the Spirit on you without measure,
dam ci ducha bez miary.
and I will be a God to you, and you'll be a son to me.
Będę ci Bogiem, a ty mi będziesz synem.
And He said, I will do the same for your seed.
I mówi, to samo uczynię z twoim potomstwem.
The Bible says the body is one.
Biblia mówi, że ciało jest jedno.
It has many members.
Ma wiele członków.
And all the members of the one body,
Wszystkie członki należą do tego samego ciała.
though they are many, they are one body.
Chociaż ich jest wiele, tworzą jedno ciało.
Now please listen closely.
Słuchajcie uważnie.
I am not a theologian.
Ja nie jestem teologiem.
I didn't get this out of a book.
Ja nie wyczytałem tego z książek.
I looked at the books.
Ja szukałem w książkach.
And they started with, with all of the seven or eight uh, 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 old covenants.
I one wszystkie rozpoczynają się od może siedmiu, ośmiu e, przepisów prawa.
The, the, the Adamic covenant,
E, przy e, przymierze Adama,
The Sinai covenant.
E, przymierze na Synaju zawarte.
And they would speak of the cutting of the animals.
E, te, one mówiły o składaniu w ofierze zwierząt.
I, I said, Lord, I don't want to understand just the doctrine of it.
I ja mówię, Panie, ja nie, rozum, ja nie rozumiem tutaj doktryny w tym.
I want to understand this new covenant you made with me through Christ.
Ale, ale ja chcę zrozumieć to przymierze nowe, które ze mną zawarłeś w Chrystusie.
And you cannot understand the new covenant without a revelation of the Holy Spirit.
I nie można zrozumieć tego, now- tego nowego przymierza bez objawienia Ducha Świętego.
And what I'm saying to you today is going to mean nothing for some,
I to, co dzisiaj chcę powiedzieć, dla niektórych nie będzie to miało żadnego znaczenia,
because you will not pursue it.
dlatego że nie pójdziecie dalej w tym.
You will not seek it with all of your heart.
Nie będziecie tego szukali z całego serca.
But I speak to those few that are here
Ale mówię do może niewielu,
that God is going to raise up and reveal to you the new covenant.
że Bóg wzbudzi, wzbudzi i objawi wam to nowe przymierze.
He said, if you will do my will,
Jeżeli, mówi, będziecie wykonywać moją wolę,
you will understand the covenant.
będziecie zrozumiewać moje przymierze.
I know some wonderful ministers of the gospel.
Ja znam wspaniałych kaznodziejów Ewangelii,
They are just shut in praying and fasting now.
którzy modlą się, poszczą i są w oddzieleniu sam na sam z Bogiem.
With, with all the foolishness in the United States,
Ale przy całej głupocie, która jest w Stanach Zjednoczonych, dzieje się coś wspaniałego.
a wonderful thing is happening. The young pastors, they're giving up on all of that foolishness.
Młodzi pastorzy rezygnują z tych wszystkich głupich rzeczy.
They're not in competition in church growth.
Oni nie współzawodniczą we wzroście, jak kto będzie miał większy zbór.
They are hungry for God.
Ale są głodni w poszukiwaniu Boga.
They have a new revelation of who Jesus is.
I otrzymują nowe objawienie tego, kim jest Jezus.
The only thing they want
Jedyna rzecz, której pragną, to mieć społeczność z Panem.
is to commune with the Lord. They want to know who Jesus is.
Chcą wiedzieć, kim jest Jezus.
Many of them are former drug addicts and alcoholics.
Wielu z nich było kiedyś alkoholikami i narkomanami.
The Lord is calling them into the ministry.
Pan ich powołał do służby.
They're not looking for bigness.
Oni nie, nie starają się o wielkość.
Folks, I hope that uh, Poland never comes into the competition that we have of bigness.
Ja mam nadzieję, przyjaciele, że do Polski nigdy nie dojdzie ten taki duch współzawodnictwa dotyczący wielkości,
Where, where, where success is measured on how big your church is.
gdzie sukces mierzy się wielkością zboru
It's measured by how big your budget is.
albo jak wielki budżet zborowy.
And that doesn't mean anything to God.
Dla Boga to nie ma żadnego znaczenia.
God's not impressed with the word Pentecost on the church.
Bóg wcale nie jest, na, na nim nie robi wrażenia słowo zielonoświątkowy.
He, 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 Sometimes when I go to ministers' meetings,
Czasami, kiedy bywam na spotkaniach z kaznodziejami,
and I overhear pastors talking.
tak czasem dosłyszę, jak pastorzy rozmawiają,
They're talking about their new buildings.
mówią o nowych swoich budynkach,
They're talking about how many people they have.
mówią o tym, ile ludzi przychodzi,
They're talking about all the new projects they have in mind.
mówią o tych wszystkich nowych pomysłach, które mają.
And over here's a group of young ministers.
A może gdzieś tam z boku jest grupka e, młodych kaznodziejów, którzy otwierają Biblię i są tak podekscytowani
And they have the, and they have their Bibles open. And they're so excited. A revelation that Jesus has given to them.
z powodu tego objawienia, które Jezus im dał.
They're going to be into the new covenant.
Oni, e, oni wchodzą w to nowe przymierze.
They're going to understand it.
Chcą go zrozumieć.
Jesus said, I'm no more in the world.
Jezus powiedział,
This is just before he left.
to przed odejściem z tego świata, ja nie jestem już na tym świecie.
But these, my children, are in the world.
Ale ci, moje dzieci, pozostają na tym świecie.
I come to you, Holy Father.
A ja idę do Ciebie, Ojcze Święty.
Keep them through your own name.
Zachowaj ich w imieniu Twoim.
All those that you gave to me.
Tych wszystkich, których mi dałeś.
The Lord made a, the Heavenly Father made a promise.
Ojciec Niebiański dał obietnicę.
I will keep you.
Ja Ciebie zachowam.
I will be your shield.
Będę Twoją tarczą.
And I will bring your shield. I will bring your children with you. I'll bring your seed.
I przeprowadzę, doprowadzę również Twoje potomstwo.
Now this is what I believe.
I ja wierzę w to.
Every promise that was made to Christ
Każda obietnica, która była dana Chrystusowi odnośnie kierunku dla Ducha Świętego, którego otrzymał, i to, że odnośnie tarczy,
for direction, for the Holy Spirit upon them, for being a shield, every promise made of His keeping power
każda obietnica dotycząca mocy, która zachowała Jego Syna, była również dana Jego potomstwu.
made to His own Son was made to His seed. You and I have the very same promises.
Nie otrzymasz tych samych obietnic.
And in fact, this was a part, this is what Jesus said was His part of the covenant.
I właściwie Jezus powiedział, że to jest część Jego przymierza.
Father, that we would all be one.
Abyśmy my wszyscy byli jedno.
You will love them just as you loved me.
Będziesz ich kochał tak, jak ja, ja ich kocham.
Oh, thank God for the Holy Ghost.
Jak, jak, tak jak mnie ukochałeś. Dzięki Bogu za Ducha Świętego.
Thank God for the Holy Spirit who has come to keep that covenant.
Dzięki Bogu za Ducha Świętego, który przyszedł, aby dotrzymać tego przymierza.
I want to tell you something.
I chcę wam jeszcze coś powiedzieć.
God has made a commitment to you.
Bóg zobowiązał się do czegoś.
A pastor friend of mine, a very, very successful pastor in, in, in the term of knowing Christ.
Mój przyjaciel, pastor, któremu bardzo dobrze idzie służba, jeżeli chodzi o poznanie Chrystusa.
He said, when I first heard this, he said, I couldn't grasp it.
Mówi, kiedy to po raz pierwszy słyszałem, to nie mogłem tego pojąć.
But he said, I was sitting in, I was just sitting in the auditorium,
Mówi, siedziałem wśród ludzi w zgromadzeniu.
In my church before the service started,
To było przed, przed nabożeństwem i zacząłem płakać,
he said, I began to weep because it suddenly was revealed to me
bo nagle otrzymałem to objawienie,
the commitment that the Father made to me,
jakie zobowiązanie Ojciec podjął względem mnie,
that He was going to keep me,
że On mnie zachowa,
and that when I fail, He's not going to cast me off.
że jeżeli upadnę, to On mnie nie odrzuci.
He has made a promise. He said, I will, if your children, he was speaking to his own son,
On mówił to do swojego syna.
if your children break my statutes,
Mówi, jeżeli twoje dzieci przekroczą moje, moje przykazania, to ja ich będę korygował, będę ich karał, ale pomimo tego
I will correct them. I will chastise them. Nevertheless, I will never take my loving kindness from them.
nie odejmę od nich swojego miłosierdzia.
I don't care what you're going through today.
I bez względu na to, co możesz dzisiaj przeżywać,
You may feel God is mad at you.
możesz, może ci się wydawać, że Bóg się,
Some of you may feel God is, as God is at the point of exposing you and giving you up.
że Bóg się na ciebie gniewa i że chyba ciebie odrzuci.
God is not in the business of exposing anybody.
Bóg wcale nie zajmuje się tym, aby kogokolwiek publicznie objawiać.
He, he said, be sure your sin will find you out.
Ale, ale mówi, bądź pewny tego, że grzech twój znajdzie cię.
But here's what that